Audio Kwapin.
Witam Was, jestem Kwapin, a to jest już trzeci odcinek mojego audiologa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o grach. Tak, gry komputerowe są mm, wspaniałym źródłem rozrywki, a także e, źródłem informacji o świecie, lecz trzeba zachować umiar i liczyć się z ryzykiem, które ze sobą, no, ze sobą niosą, gdyż mogą one odcisnąć piętno na naszej psychice. No więc zacznijmy. E, gry zostały stworzone początkowo w celu urozmaicenia i mm, poszerzenia możliwości komputera. Z czasem przerodziły się one w nowe i dostępne dla szerokiej e, grupy społeczeństwa źródło roz-, rozrywki, e, a co ze sobą, e, a niosło to ze sobą to, że stało, że coraz więcej osób stało się chętnych e, do tworzenia tychże gier, e, i coraz więcej osób, e, coraz większa była konkurencja i coraz lepsze te gry powstawały. W miarę rozwoju gier e, powstało też nowe niebezpieczeństwo e, wiążące się z nimi, a mianowicie uzależnienie. E, gdyż <coughs> e, osoba, która gra za dużo, po prostu przestaje mm, być w stanie żyć bez tych gier, że są one nieodłączną częścią jej e, życia. E, kolejnym z zagrożeń jest, tak jak wspomniałem na początku, e, piętno, jakie mogą odcisnąć one na naszej psychice, gdyż e, gry są nie tylko typu na przykład e, Simsy, gdzie prowadzi się życie e, stworzonych przez nas ludzi, lecz e, są też strzelaniny, czy też gry mm, te, te, które mają nas przerazić, e, na przykład Amnezja Mroczny Obłęd, czy ze strzelanek Battlefield trzy. Także w tych grach trzeba zachować szczególnie umiar, bo gdy się przesadzi, można po prostu wnieść zachowania z tychże gier do naszego realnego świata, co nie będzie skutkować zbyt dobrymi efektami, szczególnie dla naszej rodziny, naszych najbliższych. Eee, na pewno gry są też, szczególnie multiplayer, e, są e, bardzo pomocne, jeśli chodzi o nawiązywanie e, kontaktów z ludźmi, gdyż e, w multiplayerze ma się tą świadomość kontaktu z innymi, z inną osobą. Można z nią porozmawiać, można z nią współzawodniczyć w jakikolwiek sposób, w zależności od gatunku tejże gry. To jest mm, coś niesamowitego. Nigdy wcześniej ludzie nie mogli się tak ze sobą zżyć na tak duże odległości. Nawet jeśli był ten internet, który pozwalał nam ze sobą rozmawiać, to E, Internet nie dawał nam e, poczucia takiej współpracy, jaką można osiągnąć w grach, e, starając się osiągnąć ten sam wspólny dla obu osób czy więcej cel. E, Natomiast e, są też gry dużo e, bardziej, jakby to powiedzieć, z mniejszym ryzykiem się wiążące. Są to gry planszowe. Są one mm, na pewno starszym gatunkiem niźli e, gry komputerowe i mają niekiedy, znaczy w większości przypadków, e, one większe przesłanie. E, Dajmy chociażby cluedo, gdzie to trzeba tropić, e, zbierać poszlaki i starać się odnaleźć winowajcę zbrodni. E, Kolejnym przykładem są scrable, czy też Monopol, gdzie trzeba ekonomicznie zarządzać swoim kapitałem, aby osiągnąć jak najwięcej, żeby zakupić jak najwięcej posiadłości i zdominować swoich przeciwników. Z tymi grami praktycznie nie wiąże się żadne niebezpieczeństwo, bo nie słyszałem o przypadkach uzależnienia od gier planszowych, ani wywarcia jakiegoś złego wpływu na psychikę. Także myślę, że to jest znacznie bezpieczniejsze, a dodatkowo dające nam bezpośredni, bezpośrednią możliwość styczności z innym, z inną osobą, nie tak przez komputer, aczkolwiek e, trzeba być blisko siebie, nie można na odległość grać w gry planszowe. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Są też gry dla jednej osoby planszowe, na przykład sudoku. Jest to japońska gra logiczna polegająca na ułożeniu w taki sposób cyfr od jeden do dziewięciu na dziewięciu kwadratach na planszy, żeby, żeby nie powtórzyła się ta sama liczba w żadnym spasku, że pionowo i poziomo, żeby nie może wystąpić ta sama liczba. Ani w danym kwadracie nie może się powtórzyć. No i więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Myślę, że zawarłem przestrogi, a także i dobre strony gier. Więc sądzę, że osiągnąłem swój cel i to, co chciałem tym materiałem przekazać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, prawdopodobnie jutro. No więc cześć.